Jak wiecie, straciłam Andrzeja. No nie tylko ja, rodzina też i bliscy. Ale co chciałam wam zaprezentować? Chciałam wam zaprezentować utwór pod tytułem Pomaluj mój świat zespołu dwa plus jeden w aranżacji Andrzeja Sielskiego. I teraz włączę po prostu sprzęt i spróbuję wam go zaśpiewać. Poczekajcie. Piszesz mi w liście, że kiedy pada, kiedy nasturcje na deszczu mokną. Siadasz przy stole, wyjmujesz farby i kolorowe otwierasz okno. Trawy i drzewa są takie szare, barwę popiołu przybrały nieba. W ciszy tak smutno szepce zegarek o czasie, co mi go nie potrzeba. Więc chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Niech na niebie stanie tęcza malowana twoją kredką. Więc chodź, pomaluj mi życie, niech świat mój się zarumieni. Niech mi zalśni w pełnym słońcu kolorami całej ziemi. Za siódmą górą, za siódmą rzeką twoje sny zamieniasz na pejzaże. Niebem się wlecze wyblakłe słońce, oświetla ludzkie wyblakłe twarze. Więc chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Niech na niebie stanie tęcza malowana twoją kredką. Więc chodź, pomaluj mi życie, niech świat mój się zarumieni.
Niech mi zalśni w pełnym słońcu kolorami całej ziemi. Więc chodź pomaluj mój świat, chodź pomaluj mi życie. Więc chodź pomaluj mój świat, chodź pomaluj mi życie. Więc chodź pomaluj mój świat, chodź pomaluj mi życie. Więc chodź pomaluj mój świat, chodź pomaluj mi życie. Andrzej przed odejściem, bo zmarł drugiego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, pracował ze mną nad tym utworem. Jeśli chodzi o wykonanie jego, nie jest to studyjne nagranie, jest to nagranie na tak zwanego żywca, więc może być tak, jak jest. Moim marzeniem jest nagrać tę piosenkę w studio i pokazać całemu światu jego aranżację. To jest jeden z utworów, który zaaranżował dla mnie, specjalnie dla mnie. Mam nadzieję, że większość osób pozna aranżację Andrzeja, bo ja ilekroć słucham aranżacji Andrzeja oraz jego kompozycji, to wiem, że on żyje.